Ja. Hej, hej, siemaneczko, z tej strony Join Play Games. Yy, a ze mną jest, yy, już mówię wam, Kamil pięć pięć. Tak jest, jest ze mną gracz, który z, y, po- zasłużył wieloma, ponieważ sam obaj wiemy, że M T jest wymagający skillowo i tylko my możemy nauczyć, jak powinno się zabijać profesjonalnie. Kuźde, zaraz mnie zabiją. No i zabili. Wjechałem pod karabin. Mm, Widziałem zasadzkę. Yy, ziomuś, cofamy na... Ale zrobimy to razem. Więcej punktów będzie dostaniesz. <laughs> Yy. Czekaj, czekaj. Hej, hej, siemaneczko, z tej strony szamponik kropka p l. YouTuber. Jestem youtuberem, uwierzcie mi. Więc yy, jesteśmy na serwerze L P G, który bar-, robi na razie tanim prawo jazdy. Bardzo przyjemne. Że tylko pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I jestem z tego dumny. Zaraz zmienimy skin na normalny. Mój. Znaczy jaki mam do wyboru. W ogóle to jestem tutaj pierwszy raz.
Chujem.
Te, ten serwer się do czasu bardzo zmienił.
Jesteś tutaj pierwszy raz chujem.
Ech. Ej, nie wierzę, nie. Moi widzowie zmienią na mój temat. Przepraszam. Przepraszam.
Ale za co mnie przepraszasz, kurwa mać? Za co mnie przepraszasz?
A właśnie zapomniałem.
Martin! Ty złamasie!
Zaraz się połączę testu mam, dobra.
Halo. Martin, ty złamasie, odzywaj się! Złamas. Złamasie. Złamasie, złamasie. Jesteś złamasem. Jesteś zwykłym złamasem. Zmiana pogody bez... Logiczna, ratunek, osa osadników.
Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu nie będą dzięki.
Zwycięstwo jest w twoich rękach. Typuj non-stop na R M F Max.
Hmm. Mm. Bądź w pokoju Chrystusa. Bogu nie będą dzięki.
Moim który planuje jest palec
Soczyste nektarynki tylko trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy za kilogram oraz cukier jedyne dwa złote czterdzieści dziewięć groszy za kilogram.
Najlepszy supermarket Piotr i Paweł. Jeszcze taniej niż myślisz. I po reklamie.
Mhm. Ty jesteś typowa chujnia. Mm. Adare i popielny grób. Tylko nie wiem, co tu się stało z tym kasztanem. W części ostatniej.
I know all my best, that's for sure. Mm, a to co geniarza muszę jeszcze. Jak to nie? To chodź w dupsko i wypierdalaj, kurwa. Suty ci stoją. Martin, ty gównie, odzywaj się. Ty deklu. Ty deklu.
Stanowczo za mało pracy jest tutaj.
No to mówiłem, że jakieś gówno, kurwa, macie.
No, słuchaj to... Bo tu jest raz, dwa, trzy prace. Trzy. Ja nie mogę tak żyć. Nie.
No i chuj mnie to obchodzi.
No to jest cztery, pięć, bo widzę, że są... Ale kit...
No i chuj mnie to obchodzi.
Kevin, ja nagrywam. Dzieci to jeszcze usłyszą.
No i chuj mnie to obchodzi.
Słuchajcie, e, pokażę wam na później, jaki sobie wiemy. To będzie e, S A W. A może ten, a może ten. A.
Zasadźcie mu chuja w cycki i kurwa się już się uspokoi, bo ja nie wiem, co on robi.
Co ty tam robisz, kurwa mać?
Proszę, nie zabijaj mnie.
Co? Co ty pierdolisz?
Wiesz, że jak nie, nie nagram tego odcinka, to mi odetniesz głowę. I wsadzisz ją do kibla. Tak, zmusił mnie do nagrywania odcinku. Miałem mrugnąć na następnym odcinku, ja zostałem zmuszony na, do nagrywania odcinka, więc mrugam. Non stop wołając o pomoc. Daję wam znak.
Co ty kurde pierdolisz? O co ci kurwa chodzi?
A, ci, tak jest. A, a.
Ile? dwa tysiące dolarów. Pogody.
Pogody. Fiku. Glid, policja. Co byli? Jak?
Zabijcie go, kurwa, weźcie do więzienia. Nie wiem, co chcecie z nim zrobić, ale kurde. Paradise. O, mój kolega.
O, kombajn tego, tej pracy jeszcze nie pokazywałem.
Dobra, e, e, twój tata. Twój tata. Twój tata.
O, wiaderko na mleko.
Twój tata.
Rozpocznij pracę.
Twój tata.
Krówki. Muuu. Gdzie to...
Twój tata.
I skąd miałem wiedzieć, którą krowę doić? Czekajcie, bo ja to rozkminię, jak to praca działa w ogóle. Czy chodzi o...
Twój tata.
Czy chodzi o te krów... krowy, czy...
Twój tata.
Co za farmerem?
Twój tata.
Czekaj.
Twój tata.
Ta poza do jednego poza poza proces trwa do jednej trwa na jedną krowę tak. Rozpocznij.
Co ty tam pierdolisz, kurwa?
No. Ja pitole nie kliknąłem w to gówno. Mama sita bueno. Mówił na mnie. O. Tak, lubię doić. A co?
Ja idę nara.
<laughs> Ale to... No. To mi się podoba. Lubię doić krowy. Jakaś oryginalna. To. Ej, poprawcie mnie na to, że nie robi takie coś non stop, tylko bym chętnie gdzieś stanął z stop animacją. Takie coś jest, nie? Ludziska. To jest sześć litrów mleka. A tu non stop pisze mi, że sześć litrów. Zobaczymy, czy więcej. Ta kropka mi da mi jeden litr. No, jeden litr mleka, ale i tak dostaję kuźde dwanaście dolców. Ja pytałem się, czy później to mleko mogę